Dzień dobry wam, drodzy widzowie, tutaj ja, Kozako jeden. I tu już kolejny, albo piąty, albo szósty odcinek naszej serii z Terrarii. Tak. Aha, dobrze. Fajnie by było iść do jakiejś jaskini i znaleźć w jaskini, w skrzynce albo w czymś tam bombę. Bo wtedy wprowadziłby się do nas taki jeden M P C. Albo kura... Nie, na bossa jesteśmy za słabi jeszcze. Tamten pomysł odpada. Hmm. Chyba będę dalej robił kopalnię tą naszą u nas w domku. W tym odcinku głównie. Szkoda, że ja tam nie mam jakoś... Tak... Nie mogę tam znaleźć żadnej jaskini w tej naszej kopalni. Dobrze, trzydzieści na razie starczy. A, spadłem. Miałem nadzieję, że przeskoczę. A masz! Ale nie trafiłem w królika. Ale fail. E, ptaka, ptaka. To nie królik. Króliki nie latają. Mhm. Wow, głębokie to już. Mhm. Spoko. Dobra, no to kopię dalej. Nie ma co za dużo mówić. Mhm. O, coś tutaj jest na dole. Ale co to jest? Jezu, boję się tego. Czemu to się świeci? To jest jakaś mini jaskinia. Ale czemu się świeci? O, tu jest ten. Do robienia przywoływacza bossa. Fajnie. Fajnie. Mm, oko. Ale szkoda. Najpierw będę pokonywał tego ogromnego robala. A oko trochę później, ponieważ według tego prawie oko jest najsłabszym bossem. A według mnie jest robaka łatwiej pokonać. Ja mam problem z pokonaniem oka, a robaczka łatwiutko pokonuję. Dlatego na razie nie będę się tu kopał do tego czegoś, żeby przywołać oko, tylko normalnie dalej na dół.
Miło by było znaleźć dosyć dużo żelaza albo tam kopra, żeby móc sobie zrobić jakąś zbroję. Bo no, byłoby po prostu lepiej. Hmm. Tu jest chyba woda, tak? Tak, to jest woda. Ja w Terrarii nie lubię wody. Bo tak jest głupio, że nie ma pływania. W wodzie się da tylko normalnie skakać. Nie ma pływania w wodzie. I to jest smutne i złe i niedobre. Buu. O, przyszedł crafter. Ciekawe, czy do nas zadzwoni. Jeżeli tak, to odbiorę i będzie gość specjalny. Wtedy... Cześć, cześć, jesteś na nagraniu.
Siema. A, fajnie.
W, te, w Terrarii nagrywam.
Ale teraz? Ale teraz?
No tak! Mówię ci, jesteś na nagraniu.
Ale cóż, Ale cóż teraz nagrywasz?
Jesteś w połowie odcinka.
No to no to witam was wszystkich serdecznie z tej strony Crafter Gaming na spontanie.
<laughs>
Uch. Widzicie, widzicie jak trafiliście, widzicie jak Crafter was kocha.
Zapraszam, Crafter,
Zapraszam na mój kanał Crafter Gaming.
U mnie i tak nie ma y, żadnych takich widzów takich. Znaczy ogląda mnie wiesz kto?
Mm.
Ten jeden taki chłopak, co jak kręciliśmy fabułę, co nam przeszkadzał. Pamiętasz?
Mhm.
To tak naprawdę to mnie on ogląda.
I ja.
I ja.
<laughs> No, ale już mam tyle tych odcinków w Terrarii, że jak ktoś będzie wpisywał w YouTube zagrajmy w Terraria, to może znajdzie tego mojego let's playa.
A ja już, rzucam
A ja już rzucam mój odcinek, co nagrałem, Crafter Solo.
Mhm.
Crafter...
A oglądałeś dzisiaj poprzedni odcinek w Terrarii?
Nie
Nie wiem, Boże, ty to tak na chama wsadzasz, że mnie to nie obchodzi.
No ja często puszczam odcinki, żeby moi widzowie, których na razie nie mam, byli szczęśliwi. <laughs> Ten odcinek będzie się fajnie nie nazywał.
Podaj linka do swojego kanału.
Podaj linka, do
E, jak skończę nagrywanie, dobra?
Dobra.
Dobra.
Jak co, to
Jak co, to sorka za odgłosy w nagrywaniu, bo siostrzyczka musiała przyjść.
siostrzyczka, Bo jakby to było.
Bo jakby to było.
A mam dla was taką wiadomość, że pobrałem sobie Team Fortress, tylko że tak tylko trochę do połowy działa yy, i nie
Podaj link do
Podaj link do swojego kanału.
Jak skończę nagrywać? Jest, jest, jest filmik. Jesteśmy podczas filmika przecież.
A, A no tak, bo ja,
A no tak, bo ja, ja teraz jestem na spontanie, więc wiesz.
A
Nie wiem.
A a ty naprawdę nie, nie masz tego tła?
na, a ty naprawdę, nie, masz tego tła?
Jakiego tła?
No to co ja ci
No to co ja ci zrobiłem?
No nie, nie działa.
nie pasuje?
Żal.
Żal.
Wiem.
Muszę ciebie, ciebie,
Muszę ciebie, ciebie, ciebie zareklamować, zareklamować.
No, tak mnie z boku daj. Dobra?
E,
E, się tu kanału.
Tak jak ja ciebie dałem. Dzisiaj odcinek taki, początek był śmieszny, a reszta będzie trochę nudna, bo w kopalni jestem cały czas, a nic aż tak ciekawego nie znalazłem. Tylko znalazłem to takie coś do robienia przywoływacza bossa. Tego oka wielkiego. Tego, co później ok.
Zapraszam, do mnie,
Zapraszam do mnie, bo ja zacznę nagrywać Frapsem dzięki Kozako.
Dzięki ja.
I w ogóle u mnie napisy się nie pojawiają.
I w ogóle tak, u mnie napisy się nie pojawiają.
Jakie napisy?
No to na środku.
No to na środku.
No ale jak nagrasz i na YouTube będzie z tymi napisami.
Jak to?
Jak to?
I tak. Wiem, bo to tak jest.
Spoko.
Spoko.
Opcje fajne.
Opcje fajne, Timber.
Timber. U mnie też się pojawi, więc wiecie.
U mnie też się Terraria pojawi, więc wiecie.
A podobno ci się, przecież ci się zepsuła Terraria, nie działa ci.
No,
No i możesz mi zainstalować jeszcze raz.
O Jezu, ale to będziesz musiał od początku, wiesz o tym.
A nawet te programy?
A nawet te programy?
Znaczy, y, n- programy nie, ale będziesz musiał od początku robić serię. O, znalaz... O, coś fajnego znalazłem.
Przecież ja i tak
Przecież ja i tak nagrywam wszystko od nowa.
Ale nie, bo masz pierwszy odcinek i tak będziesz musiał od początku nowy świat tworzyć.
No ale wszystkie skasowałem filmy,
No ale wszystkie skasowałem filmy, wszystkie.
Aha, spoko, dobra.
Ogarnij się, byłoby miło.
Ogarnij się, kozaczku, byłoby miło.
Znalazłem złotą skrzynkę.
Wszyscy się, są happy, wiesz?
Wszyscy się, są happy, wiesz?
Terraria Updater.
Terraria Updater.
I tu dupa,
I tu dupa,
A weź sobie
Terraria Exe.
Terraria Exe.
zupdate'uj, jak umiesz.
A jak ja mam to zrobić?
A jak ja mam to zrobić?
Mam Terraria...
Mam Terraria...
Wchodzę w Terraria Update Zip i tam mam Connect, Handle, Random,
Wchodzę w Terraria Update Zip i tam mam Connect, Handle,
Buciki
Update.
Random, Update,
szybkości!
Update, server core, config.
Update, Server Core, Config.
Teraz będziecie słyszeć, jak Kamil lami e, w angielskim.
Teraz będziecie słyszeć, jak Kamil lami yy, w angielskim.
A u mnie się ktoś śmieje w tle, nie wiem, czy to było słychać.
Terraria exe, Terraria update, Updater exe, to Terraria Updater exe.
Terraria Exe, Terraria Update, Updater Exe, to Terraria Updater Exe.
Poza nagraniem, dobrze?
Dobrze, mój kochany.
Dobrze, mój kochany.
Jeszcze nie... Trochę ponad pięć minut filmiku jest.
A jak to łączyć ten film, te filmy, bo ja, bo ja nagrałem sześciominutowy, bo się bałem, że więcej nie będę nagrywał.
A jak to łączyć ten film, te filmy, bo ja, bo ja nagrałem sześciominutowy, bo się bałem, że więcej nie będę nagrywał.
I są takie dwa
To znaczy...
Znaczy...
filmiki?
Nie, po prostu sześcio.
Nie, po prostu sześcio.
No to wrzuć go normalnie na YouTube teraz. Skoro się nagrał w jednym, to normalnie
Ty działa już.
Ty działa mi już.
Ty działa mi.
Ty działa mi.
Na czemu by miało nie działać?
No to wiecie, no to, no to widzimy się u mnie w serii Terraria.
No to wiecie, no to, no to widzimy się u mnie w serii Terraria.
A to teraz ty nakręciłeś odcinek?
Nie, teraz zaraz będę nagrywał.
Nie, teraz zaraz będę nagrywał.
O, będę gościem specjalnym. <laughs> Zgadłem?
Tak.
Tak.
Wow.
To trzy, cztery.
To trzy, cztery.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie
Witam was wszystkich bardzo
Ale czekaj, a nie możesz
z tej strony Crafter
serdecznie z tej strony
jak ja skończę?
Game.
Crafter Game.
Oj Boże.
Oj Boże.
Wyrzuć to, to co nagrałeś teraz. Jak ja skończę filmik, spoko?
Dobra.
Dobra.
Ja już mam tylko niecałe cztery minuty do końca filmiku, wiem, bo mam stoper.
Ale dzięki za frapsa.
Ale dzięki za frapsa.
Nie ma za co.
Tak dla mnie wiele zrobiłeś.
Tak dla mnie wiele zrobiłeś.
A co ja zrobiłem dla, dla ciebie, że się ze mną przyjaźnisz?
A co ja zrobiłem dla, dla ciebie, że się ze mną przyjaźnisz?
Te gzdurę paki nauczyłeś mnie. E...
Nauczyłem się tak, teksturpaki, poleciłem cię na moim kanale.
Nauczyłem się tak, tekstur paki, poleciłem cię na moim kanale.
E, tak.
W ogóle dzięki tobie zacząłem nagrywać filmiki na YouTube.
E, tak.
No to chyba dużo.
No to chyba dużo.
Mam osiem procent dopiero.
Mam osiem procent dopiero.
Ale czego?
Filmu.
Filmu.
Ale jak to osiem procent filmu?
No bo wrzucam Crafter Solo Minecraft e, pierwszy odcinek.
No bo wrzucam Crafter Solo Minecraft e, pierwszy odcinek.
A sezonu drugiego?
Pierwszego, bo przecież zaczynam i tak od początku.
Pierwszego, bo przecież zaczynam i tak od początku.
No właśnie, to tak jakby sezon drugi.
To, to będę wpisywał, jak nie ma żadnych filmów sezon drugi.
To to będę wpisywał, jak nie ma żadnych filmów w sezon drugi.
To ludzie się skapną, że akurat wcześniej nagrywałem.
To ludzie się skapną, że akurat wcześniej nagrywałem.
Jak mnie oglądało tylko
A przecież wie...
Jak mnie oglądało
dziesięć osób.
No ale te dziesięć osób i tak będzie wi-, i tak będzie wiedziało.
tylko dziesięć osób.
Ta?
Tak.
Ta?
Spoko.
A ja jestem w niebezpiecznej sytuacji pod wodą i pewnie dednę i pewnie będę na spawnie i tak się skończy
Spoko.
To to będziesz na nagraniu.
ten odcinek.
To to będziesz na nagraniu.
Co?
Nie, nic, nic.
Nie, nic, nic.
Slajma widzę. Slajma bije.
O, ty trzy, piąty odcinek wrzuciłeś z Terrarii.
O, ty trzy, piąty odcinek wrzuciłeś z Terrarii.
Wie, mm. I teraz szósty kręcę.
Boże, to jak ty nawalasz tą Terrarię?
Boże, to jak ty nawalasz tą Terrarię?
<laughs> Tylko ten, y, w, uważaj, bo w piątym napisałem, że miałeś focha.
Co, prawie...
Znaczy powiedziałem, że miałeś focha.
Jak to, to ja byłem na nagraniu?
Jak to, to ja byłem na nagraniu?
Nie, no bo poza nagraniem ci wytłumaczę. Nie pamiętasz co wtedy, co mieliśmy nagrywać? Razem miałeś być gościem specjalnym.
Ty nadal nagrywasz.
Ty nadal nagrywasz.
No tak, ale wtedy wcześniej jeszcze, jak byłeś. To wtedy miałeś focha.
Focha, wiem, przez wielkie H.
Focha, wiem, przez wielkie H.
No właśnie.
Znaczy W.
Znaczy W.
Znaczy, no Boże,
O
Znaczy, no Boże,
nieważne.
Boże.
nieważne.
Ja się na ortografii nie znam.
Ja się na ortografii nie znam.
Je jeszcze jest wolny człowieku, daj mi spokój, ja się nie będę uczył.
Je- jeszcze jest wolny człowieku, daj mi spokój, ja się nie będę uczył.
Wolny, ja nie mogę.
Wolny, ja nie mogę.
No to ja już muszę kończyć odcinek. To niestety wszystko.
Zapraszam do mnie.
Zapraszam do mnie.
Zapraszam do
No,
Zapraszam
mnie, drodzy widzowie.
fajnie.
do mnie, drodzy widzowie.
Komentujcie, subskrybujcie, biały magiczny guziczek klikajcie, nie żałujcie.
Ściągacz.
Ściągacz.